Siemano ziomeczki, z tej strony Kaperu. Wiem, że na yt będzie inny głos, ale co tam. To mój pierwszy odcinek, to jest mój skin. Gramy w Minecrafta, link w opisie do tego serwera. Jest ze mną radziecki P P L P, później pokażę też skina. Teraz jestem na Fry Build, ale jestem w kopalni akurat. I dobra, później wam jego skina pokażę. I dobrze. Nie przedstawiłem.
Hmm. A ja chyba pójdę sobie sprzedawać żelazo. Yy, znaczy drzewo, bo najlepiej się sprzedaje tylko warkowalnia.
Dobra, i D, P, L, O, T, O, M.
Zenchantuję sobie siekierę.
Jak się pisze? Okej. No to mojego kolegi.
Lecę na kopalni i kopię sobie te koble, levela zrobić.
Ja teraz będę coś robił. Idziesz do domu, bo byś się pokazał.
No, zaraz powinienem być. Sobie levela nabijam.
Ciekawe, ile będę miał tych lajków. Ale dobra.
Nie wiem, mam siedemnaście subów już.
Ja proszę tylko na razie o dziesięć łapek w górę. Jak nie będzie, to trudno. Dobrze. Dobra.
Dobra, sikierka.
Gramy na Huzuni. Czekajcie.
Dobra, plot home. Dobra, i jestem już na działce.
Pokażę wam mojego skina, bo nie widzieliście. On wygląda tak z przodu, a z tyłu wygląda tak. Fajny. Ma słuchawki, moja dziewczyna też ma takie. I właśnie, zrobię jeszcze odcinek z właśnie z nią, z nim. Teraz to nagrywam. I jeszcze z moim kumplem.
Wróciłem już, bo kurczę ten kolega dzwoni i powiedziałem, żeby nie przeszkadzał.
No, ściągnij zbroję.
No już tylko posadzę tę trzcinę. Ej, złapałeś moją trzcinę.
Abyś dodał mnie.
Dodasz mnie?
Nie wiem.
Dlaczego?
Ściągnąłem zbroję. Elko.
On wygląda tak.
Tak.
Pokaż z tyłu. No ładny skin. Tak. Prawie ja, tylko nie ma kaptura. Ja mam.
Kurczę, co mi tu na Skype'ie piszą?
Skype'a nie podajemy.
Skype prywatny.
<laughs> No może kiedyś zrobimy Skype'a dla widzów. No, a dodasz mnie, no proszę.
Może? No czekaj, iść, muszę zobaczyć komendę. T ukośnik P.
P A D D i nick.
Ukośnik P, A, D, D, Jacen. Dobra, już cię dodałem.
Dziękuję.
A, a, a ty dodaj mnie, ja pozabieram najcenniejsze itemki. Chcesz to we, weź sobie diamentowy mieczyk ze, ze, zenchantowany, niepotrzebny mi.
No daj, gdzie jesteś?
Tu on u mnie w domku jest. Weź ze skrzynki. A za cały kobel wezmę i go sprzedam. Bo tylko tyle mam kobla, idę sobie kopać. Warp sklep. Chcę kopać drzewa i będę sprzedawał. Podobno się opłaca, zobaczę.
Robię cięcie. No, jestem z powrotem. Cięcie zrobiłem, bo musiałam to, bo mi się nie chciało wam pokazywać, ale już prawie to skończę właśnie. I co trzeba zrobić, żeby tam pójść? Kolejne cięcie.
Żeby gdzie pójść?
Dobra, jestem z powrotem, już jestem drwalem, na, przy, na przykład LOL, no i jestem drwal Jacen.
Ukoś...
Dobra.
Ja też mam drwal dziecko pięknie.
O kurka wodna, zespałnił mi się. No i szkodnie ma wodę.
Ukośnik war, tak, tak.
No chodź.
Jestem na ta, tartaku już. Będę kopał.
Ja, jak się wchodzi na tartak?
Komendą wa, warp ta, tartak. Ja będę kopał i potem to drzewo sprzedawał.
Dobra. Dam.
Jest, tepnąłeś się na warp ta, tartak. Ho, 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 chodź tu za, za mną, chodź. Pójdziemy gdzie indziej, bo tu już kopią sobie.
To jest piasek.
Ho, chodź tu na to drzewo.
O kurde. Ja mam za szybkiego speedmina, żeby mi to się niszczyło.
Ja, ja, ja tam na, na Speedmine je, je, jestem na jedynce i no, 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 normalnie mi ko, kopię. Ja już nakopałem staka tego drzewa.
No zejdź.
Ej, przejdź, bo tam moje drzewo leży.
Ja już prawie tak. A co trzeba, jak się wykopię, to co trzeba zrobić?
Sprzedać i będziesz miał hajs.
Dobra. Czekaj.
Ja ma, mam już prawie drugi stack.
No ja nie. Dobra, ludzie, wrócę, kiedy nazbieramy. Dobra, ludzie, jestem z powrotem, ale jeszcze chwilę, no i będziemy kończyć, bo ja mogę tylko dziesięć minut nagrywać. Bo jakiś trzeba program.
Pomóc ci, że będziesz miał pe, pełną we- wersję Bandicama?
No, poza odcinkiem, ale teraz nie. Zaraz właśnie będę kończył, bo... Bo mi już dysk zapełnia się trochę. Czekaj, ustawię sobie speedminer na tak. Ile masz?
Ja mam trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, prawie siedem staków.
Mi już się piąty robi.
Aha.
Czwarty chyba. No, czwarty.
Ja mam super siekierkę, ko, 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 kopę szy, szy, szybko i na speedmine. U, u, ustaw, ustaw sobie speedmine'a na je, jeden.
Ja chcę, ja mam jeden na jeden, oho.
Ja mam speedmine ustawionego na jeden.
No ja teraz też, bo mi, bo jak niszczę, to po prostu mi się baguje i mi się nie niszczy.
No właśnie. A ja używam zawsze na jeden teraz.
Jak się ma dobrze zenchantowany, to tak szybko.
No.
U mnie Minecraft chyba będzie na cheatach właśnie.
U mnie nie wiem.
Dobra, raz, dwa, trzy. Już siódmy stak mi się robi.
A mis dziewiąty?
Dobra. Ludzie, w następnym odcinku będziemy Skywarsy chyba. Albo po prostu to samo co teraz. Dobra, cześć, siemano i pa.